Jitsu Flash 27. Magdalena Loska zawalczy na ADXC4, Polka zmierzy się z Nią Blackman, która kilka miesięcy temu wygrała europejskie Trials ADCC i w sierpniu poleci na ADCC 2024. Natomiast Magda ostatnio wygrała dwa medale na IBJJF Milan Open, a na początku roku wygrała złoty medal w kategorii Masters na Grand Slamie w Japonii. Walka odbędzie się w Formule G już 18 maja w Paryżu. Weronika Rot wygrała podwójne złoto na ADCC Scottish Open. Polka powróciła do startów po dłuższej przerwie i wygrała dwie walki w swojej kategorii wagowej i również dwie w kategorii Absoluto. W sumie zaliczyła trzy poddania na cztery zwycięstwa. W tym tygodniu posypały się zaproszenia na ADCC 2024. W Las Vegas zobaczymy Gabriela Souza w minus 6,6, a wśród kobiet Bia Mesquita i Brianna Stemmari w kategorii minus 65 kg oraz Gabi Garcia i Rafaela Guedes w kategorii plus 65 kg. Mistrzostwa Świata ADCC odbędą się w połowie sierpnia 2024 roku w Las Vegas. To będzie hitowa walka Kade Ruotolo vs Mikey Musumeci w walce o pas wagi lekkiej Federacji One Championship Gala One 168 odbędzie się 6 września 2024 roku w Denver, czyli kilka tygodni po ADCC 2024. Musumeci póki co nie otrzymał jeszcze zaproszenia na ADCC, a Kade w międzyczasie stoczy swój debiutancki pojedynek w formule MMA w czerwcu tego roku. Panowie jeszcze nie przegrali w Federacji One Championship. Znamy całą kartę walk UFC Fight Pass Invitational 7. Tym razem gala nie jest na papierze tak mocna jak ostatnio, ale ciekawie zapowiadają się pojedynki Nicka Roda z Masonem Fowlerem, Kainana Duarte z Luke'em Griffithem i walka Jaya Roda z Ronaldo Juniorem. Gala odbędzie się 15 maja i będzie transmitowana na UFC Fight Pass. Demetrious Johnson promowany na czarny pas brazylijskiego jiu-jitsu, były mistrz świata UFC i aktualny mistrz Federacji One, otrzymał promocję z rąk Bibiano Fernandesza i Jana McCaina. Amerykanin pomimo startu w MMA regularnie walczy na zawodach IBJJF-u w kategoriach Masters i zdobywa złote medale, jak chociażby na ostatnich Panamsach. Kolejna gala BJJ Stars za nami w Grand Prix wagi półciężkiej bez niespodzianek. Felipe Andrew wygrał trzy walki, dwie z nich zakończył przez poddanie i raz wygrał różnicą 11 punktów. W pozostałych walkach wygrywali Peter Frank, Meyram McKean czy Anna Rodriguez. Powtórka gali jest dostępna na FloGrappling. Bardzo dziękujemy za ciągłe wsparcie naszego projektu Manto i Diet Food. W tym tygodniu to już wszystko. Bawcie się dobrze na majówce i słyszymy się za tydzień. Os.